Powtórka do egzaminu na bazie sześcioletniego doświadczenia prowadzenia tego kanału. Notatki do pobrania w opisie, polecam zostać do końca. Zaczniemy od najgorszego – lektur. Test klas cztery sześć, choć obowiązkowe, możesz potraktować ulgowo. Dlaczego? Bo nie musisz znać ich treści na pamięć. Jeżeli na egzaminie pojawią się przykładowo chłopcy z Placu Broni, tak jak to było w dwudziestym piątym roku, wszystkie polecenia będą dotyczyć tylko tego tekstu z arkusza. Moja rada, najpierw ogarnij to, co daje pewne punkty. Kluczowe lektury, rozprawkę, zaproszenie, ogłoszenie. To w dzisiejszym filmie. A resztę ogarniesz, gdy czas pozwoli. Niczego nie olewamy, tylko ustawiamy odpowiedni priorytet. Niestety pozostałe lektury wypada znać w całości, bo C K E wówczas daje polecenia nie, że z przytoczonego fragmentu, tylko na podstawie treści całej lektury, no i to już boli. Ale do rzeczy, jeżeli już czujesz, że właśnie grunt zaczyna ci się palić pod nogami, to właśnie przynoszę gaśnicę. Są takie trzy książki, z którymi na egzaminie nie zginiesz. Otóż Kamienie na szaniec, Opowieść wigilijna i Mały Książę. W poprzedniej edycji był Pan Tadeusz, ale C K E go dosyć mocno wykastrowało. Wiem, źle to brzmi, ale Tadek wyjechał z mojego podium na rzecz właśnie opowieści wigilijnej. A teraz czas przypomnieć właśnie te trzy najważniejsze lektury. Kamienie na szaniec. Zapomnijcie na chwilę o szczegółach. Na egzaminie musicie wiedzieć jedno. Ta książka to absolutny wzór przyjaźni i patriotyzmu w najtrudniejszych czasach. Trzech nierozłącznych kumpli jak trzy nierozłączne paski na dresie. Alek, Zośka i Rudy, których historia rzuciła w środek wojennego piekła, mówiąc: teraz to sobie radźcie. Ich relacja to najlepszy argument na temat o sile przyjaźni, która jest w stanie przetrwać nawet więcej niż ta sama kanapka, która samotnie przetrwała całe wakacyjne lato na dnie plecaka. Tak, zdarza się. Musisz koniecznie obcykać między innymi. Zaczniemy od małego sabotażu, bo na początku ich walka to była taka miejska partyzantka. Zamiast granatów mają farbę i jaja ze stali, to na pewno. Wybijają szyby, malują kotwice i gazują kina. Pokazują, że patriotyzm to nie tylko walka, ale też swego rodzaju bunt. Dywersja. Kiedy żarty się kończą, przechodzą na wyższy level. Wysadzanie mostów, odbijanie więźniów i to już nie jest zabawa, tylko naprawdę walka o śmierć i życie. Teraz kluczowa scena, którą musisz znać jak pin do telefonu, czyli akcja pod arsenałem. Przyjaciele organizują brawurową misję, żeby odbić torturowanego Rudego. Do egzaminu polecam bardziej zgłębić ten temat. A jak to wykorzystać na egzaminie? Otóż kamienie to wasz argument czołg na tematy o przyjaźni, patriotyzmie w działaniu, nie w gadaniu i dokonywaniu rzeczy wręcz niemożliwych w ekstremalnych warunkach i nie, nie mowa tutaj o ściąganiu na egzaminie. Jak coś, to wszystko co widzicie na ekranie macie do pobrania za darmo w opisie. Teraz opowieść wigilijna. Ta książka to taki uniwersalny poradnik pod tytułem Jak przestać być chamem w jedną noc. Jeżeli w temacie rozprawki pojawią się słowa przemiana, refleksja albo druga szansa, to Ebenezer Scrooge wjeżdża na białym koniu. Scrooge jeszcze przed przemianą to człowiek, dla którego liczą się tylko i wyłącznie pieniądze. Ogólnie to jest chodzący synonim skąpstwa, zgorzknienia i samotności z sercem zimniejszym niż polskie morze. Wydawał pieniądze z taką radością, jakby wyrywał sobie zęby bez znieczulenia. Ebenezer jest dowodem na to, że możesz mieć wszystko, a tak naprawdę Nie mieć nic, a na pewno nikogo obok. Spotkanie z duchami to był dla Scrooge'a naprawdę twardy reset. Duch przeszłości pokazał mu, jak stał się chciwym dziadem i stracił miłość życia. Duch świąt teraźniejszych uświadomił mu, co traci, pokazując szczęśliwą, choć biedną rodzinę Boba Cratchita i wizję śmierci małego Tima. Na koniec duch przyszłych świąt zaserwował mu terapię szokową, wizję własnego samotnego grobu. Ten potrójny cios ostatecznie zmusił go do przemiany. No właśnie, czas na zmiany. Scrooge budzi się jako nowy człowiek, radosny, hojny i otwarty na ludzi. Wreszcie zrozumiał, że prawdziwą wartością w życiu są relacje, dobroć i dzielenie się z innymi. Jak coś, opowieść wigilijna jest też na kanale. No i Mały Książę. To jest taka wasza filozoficzna broń ostateczna. To skarbnica uniwersalnych cytatów i mądrości o życiu. A przy okazji jeden wielki diss na dorosłych. Książulo, nie ten od kebabów, wyrusza w podróż i odkrywa, że dorośli to dziwne stworzenia. Każda planeta to inny przypadek. Król ma manię kontroli, próżny jest uzależniony od atencji, pijak pije, a bankier myli posiadanie z sensem życia. W skrócie to dorośli, którzy zapomnieli, jak być dzieckiem i po prostu cieszyć się życiem. Na ekranie widzisz dwa najważniejsze cytaty, które nie trzeba, ale warto znać na pamięć. Serio, zanotujcie je sobie albo zróbcie screena, bo to gotowce, które zawsze dobrze wyglądają w rozprawce i pokazują, że ogarniacie temat. A no i jest jeszcze wątek róży, czyli miłości w wersji hard. Ona jest kapryśna i dumna, ale dla księcia jest absolutnie wyjątkowa, bo to jego róża. To ma być argument na to, że prawdziwe uczucie to nie tylko serduszka, ale też praca, cierpliwość i poświęcenie. No właśnie, kiedy wykorzystać księcia? Ogólnie tematyka przyjaźni, miłości, odpowiedzialności oraz poszukiwaniu sensu życia. Przypomniałem właśnie z grubsza trzy kluczowe lektury. Mam je opracowane jeszcze inaczej, taktycznie pod konkretne polecenia z egzaminu. Uwierzcie mi, po tylu latach prowadzenia tego kanału po prostu wiem, o co pyta C K E. O ile ten film jest taką kamizelką ratunkową, to mój kurs polskiego jest niezatapialnym statkiem, a żebyś miał, miała pewność, że nie zatonie, to masz czternaście dni gwarancji, gdyby coś ci się nie spodobało, więc niczym nie ryzykujesz. Link w komentarzach. Dobra, lektury z głowy, całe szczęście. Teraz czas na zaproszenie i ogłoszenie, czyli maszynkę do robienia punktów. To są pewne trzy punkty, czyli prawie siedem procent do wyniku, a wystarczy poświęcić na to, ja wiem, jeden wieczór. Fundament jest ten sam. Schemat kto, kogo, na co, kiedy i gdzie, plus dwa argumenty, ale uwaga, jest haczyk. Starsi widzowie pamiętają jeszcze stary legalny cheat code, czyli dwa wyuczone argumenty na pamięć, takie jak loteria i ocena z zachowania, no i maks punktów w zasadzie wpadał bez myślenia. Egzaminatorzy płakali, jak to sprawdzali, no więc C K E ukróciło ten proceder i teraz jeden argument musi dotyczyć bezpośrednio wydarzenia. I tak sobie myślę, że swoimi kursami i filmami trochę im w tym pomogłem, ale mniejsza z tym, bo co, myślicie, że ja się poddam? Nie ma takiej mowy. Oto nowy, ulepszony patent, jak to obejść. Korzystajcie, póki idzie. No więc tak, argument numer jeden, ten uniwersalny.
Stawiamy starą dobrą loterię z nagrodami albo obietnicę wyższej oceny z zachowania. To wciąż działa. W argumencie numer dwa używamy sesji zdjęciowej, ale dopasujmy ją do tematu. Zamiast pisać ogólnie zdjęcie z wydarzenia, to pisz konkretnie. Jest mecz, no to możliwość zrobienia zdjęć z piłkarzami. Jest jakiś spektakl, no to sesja zdjęciowa z aktorami po przedstawieniu. Czaisz? Proste i skuteczne i znowu jesteś krok przed innymi. Już od sześciu lat robię ten kanał, stworzyłem ponad sto pięćdziesiąt filmów i pięćset live'ów i ja naprawdę fikołki egzaminatorów oraz te zasrane arkusze znam na pamięć. A jeśli kłamię wciskając kit i z moim kursem nie dostaniesz się do szkoły pierwszego wyboru, to również oddaję ci kasę. Płacisz za realne wyniki, a nie puste obiecanki. Tak lubię ryzykować. A teraz wjeżdża waga ciężka. Część egzaminu, za którą możecie zgarnąć aż dwadzieścia punktów. To prawie połowa całej puli, więc no chyba warto. Na polu bitwy macie trzy opcje. Rozprawkę, przemówienie albo opowiadanie. Koniec. Nie słuchajcie tiktokowych dezinformatorów, którzy wciskają wam kit o innych formach, byleby nabić tylko wyświetlenia. To oficjalna informacja i macie dowód na to na ekranie od C K E. W tym filmie skupimy się na rozprawce i poniekąd przemówieniu, bo to w dziewięćdziesięciu procentach to samo. Jeżeli umiesz jedno, to umiesz drugie. Opowiadanie natomiast zostawimy na osobny materiał. Ale dobra, jedziemy ze wstępem, bo to właśnie tu wybieracie, jak chcecie rozegrać tę partię. Teza to taki bezpieczny i sprawdzony ruch, a hipoteza to zagranie bardziej ambitne i skomplikowane. Zapomnijcie teraz o nudnych definicjach i lekturach, bo jedziemy na przykładzie zadań domowych. Teza to jest twoja broń, twoje stanowisko, taki okrzyk bojowy. Po prostu mówisz, jak jest. Tezę stawiasz, gdy jesteś pewien swego i cała praca ma to udowodnić. Przykład, zadania domowe powinny zostać zlikwidowane, bo odbierają czas na pasję. Krótko, mocno i na temat i od tego momentu każdy argument to kolejny cios potwierdzający, że masz rację. Hipoteza natomiast to pytanie, nie stwierdzenie. To jest tryb zastanówmy się. Oczywiście możecie użyć hipotezy, bo to nie jest błąd, jednak moim zdaniem na egzaminie mm, pułapka to jest może za duże słowo, ale stawiacie hipotezę tylko wtedy, gdy nie jesteście pewni i dopiero będziecie sprawę badać. Przykład. Warto zastanowić się, czy zadania domowe pomagają, czy szkodzą. Brzmi mądrze, ale zmusza cię to do lawirowania między argumentami za i przeciw, ale co kto woli. Moja rada jak od kujona z ławki. No wybór należy do ciebie, ale moim zdaniem z tezą jest po prostu o wiele prościej. Na egzaminie, no nie wiem, czy chcesz się bawić w aż takiego detektywa. Mi się wydaje, że warto wybrać tezę, bo jest bezpieczniejsza i daje jasny plan działania. I rozprawkę tym trzaśniesz, i przemówienie od razu zrobisz. Także dla mnie wybór jest oczywisty. Teraz rada na rozwinięcie, czyli serce twojej pracy i to tutaj musisz pokazać, że masz coś sensownego do powiedzenia i potrafisz to udowodnić. Zasada jest prosta. Albo serwujesz dwa, dłuższe, konkretne akapity z dwoma mocnymi argumentami, albo dzielisz to na trzy krótsze. Wybierz opcję, która do ciebie bardziej pasuje. Co jest jeszcze mega ważne, to na końcu każdego akapitu z argumentem dopisz jedno zdanie, które go podsumuje. Nazywa się fachowo to wniosek cząstkowy i pokazujesz dzięki temu egzaminatorowi, że wiesz, o czym piszesz i cały czas kontrolujesz swój tekst. Na przykład po akapicie o zabieraniu czasu przez zadania domowe możesz walnąć zdanie w stylu: Widać więc wyraźnie, że nadmiar prac domowych bezpośrednio ogranicza rozwój pasji, co negatywnie wpływa na młodego człowieka. Oczywiście na egzaminie nie będziesz pisać o pracach domowych, tylko o lekturach, tak czy siak ta zasada działa identycznie. A jak połączyć te akapity, żeby wszystko się kleiło? Najprostsza droga to zwrotu typu po pierwsze, po drugie, kolejnym argumentem jest. I spoko, nikt ci za to beznadziejne po pierwsze, po drugie punktów nie zabierze, bo to nie jest matura. Jest bezpiecznie, jest poprawnie. Ale jeśli chcesz pokazać klasę i nabić trochę słów, pamiętaj, że twoja praca musi mieć dwieście słów, to polecam pisać troszkę ambitniej. Zamiast pisać po pierwsze, to zacznij na przykład, że warto rozpocząć rozważania od kwestii i tam dalej piszesz. Zamiast pisać po drugie, dajmy na to, należy również zwrócić uwagę na fakt, że nie dość, że jest lepiej, to jeszcze praca zyska trochę cennych słów. Okej, dojeżdżamy do mety, bo zakończenie to taka wisienka na torcie, więc trzymaj się tych trzech prostych kroków. Pierwsze, potwierdź tezę. Przedstawione argumenty jednoznacznie potwierdzają, że zadania domowe powinny zostać zlikwidowane. Po drugie, błyskawicznie przypomnij argumenty i teraz uwaga. Słuchajcie, ja też myślałem, że w zakończeniu trzeba wszystko pięknie objąć klamrą i podsumować każdy akapit z osobna. Wystarczy jedno, góra dwa zdania, w których wspomnisz, czym się podpierałeś, podpierałaś. Na przykład, no właśnie, cytuję, ponieważ jak wykazałem, odbierają one czas na pasję i niezbędny odpoczynek. Tyle, zero lania wody. No i po trzecie, zakończ mocnym zdaniem. Rzuć jakąś cenną refleksją albo złotą myślą, żeby egzaminator pomyślał, uuu, kurde, dobrze to napisał. Warto więc pamiętać, że szkoła ma przygotować do życia, a nie być całym życiem. I w tym momencie powinienem powiedzieć, że w kursie rozprawkę rozłożyłem wręcz na atomy, ale już wystarczy reklam, spokojnie, idziemy dalej. Okej, ogólny plan bitwy już znacie. Teraz przejdźmy do kilku taktycznych wskazówek, które odróżnią tych, co zdają, od tych, co zdają na naprawdę przyzwoity wynik. To będą takie małe triki, o których rzadko się mówi w szkole, ale które potrafią uratować skórę. Zaczynamy. Pierwsze. Optymalna długość wypracowania. Przyjmij zasadę dwustu pięćdziesięciu słów. Ja wiem, minimum to dwieście, ale te dodatkowe pięćdziesiąt słów to taka polisa ubezpieczeniowa, która chroni cię, gdy naburmuszony egzaminator wykreśli jakieś zbędne w jego mniemaniu zdanie. Z drugiej strony unikajcie prac na czterysta pięćset słów. Każde dodatkowe nadmierne zdanie to nowe pole minowe. Większa szansa na błąd ortograficzny, interpunkcyjny albo logiczny, a i tak więcej niż dwudziestu punktów to na pewno nie dostaniesz. Także pamiętaj, celem nie jest jakość, tylko i... Celem jest jakość, a nie ilość. Twoja praca ma być jak cios boksera, precyzyjna, mocna i trafiająca w punkt. Wskazówka druga, przerabiaj arkusze. I to jest prawdopodobnie najważniejsza rada, jaką dziś usłyszysz. Przerabiaj arkusze z poprzednich lat. To nie jest nudne wkuwanie, aczkolwiek irytujące. Ja doskonale sobie zdaję sprawę, że nikt tego nie lubi.
Ale naprawdę daje to wymierne efekty. To swego rodzaju trening na prawdziwym polu bitwy. Uczysz się schematów, poznajesz styl pytań C K E i oswajasz się ze stresem. Żaden poradnik nie da ci tyle, co samodzielne zmierzenie się z tym, co czeka na ciebie w maju. Ale ja przecież wiem, jak to jest. Sam przez to przechodziłem. Samemu się kompletnie nie chce, jest nudno i ciężko się zmotywować, dlatego mam na to patent. Przed egzaminami robię na tym kanale live'y, na których wspólnie rozwiązujemy arkusze krok po kroku. Jeżeli nie chcesz, żeby ominęły cię takie darmowe wspólne treningi, to kliknij dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienia o takowych live'ach. Po egzaminach polecam nawet odsubskrybować kanał, bo już do niczego ci się nie przydam. Hashtag szczerość. Rada trzecia, czyli jak powtarzać lektury. Powiem coś, za co niektórzy nauczyciele mnie znienawidzą, ale zapomnijcie o czytaniu książek od deski do deski. To nieefektywne, a lektur jest po prostu za dużo, a czasu macie mało. Waszym celem jest aktywne zapamiętywanie. Im więcej zmysłów zaangażujecie, tym lepiej, dlatego bombardujcie mózgi streszczeniami na YouTubie, róbcie własne kreatywne notatki i najważniejsze, powtarzajcie ze znajomymi. Nic nie łączy tak jak wspólny wróg, czyli egzamin. Zaufajcie mi, tydzień takich sesji na Discordzie przed moją maturą dał mi więcej niż trzy lata polskiego w liceum. Wasz plan minimum to opracowanie trzech lektur, o których mówiłem na początku filmu. To tylko rozgrzewka, bo pełne omówienie wszystkich obowiązkowych książek bez lania wody znajdziecie w filmie po lewej stronie. A jeżeli czujesz w kościach, że będzie przemówienie zamiast rozprawki, to dla bezpieczeństwa obczaj film po prawej stronie. Dzięki, na razie, cześć.